Siema, to dzisiaj mój pierwszy raz nagrywania na YouTubie. Wiecie co? No, dzisiaj jest tak ciężko, po prostu, znaczy nie ciężko, tylko fajnie dzisiaj jest, bo tak, moja ciocia i mój wujek przyjechali z Anglii, no to ich zobaczyłem już po
Czarna góry.
3 lat, ale no tyle, nie? Dobra, idziemy dzisiaj teraz na ludzi. Kurde, nie mam tych moców. Dobra, na razie nie idziemy na ludzi, tylko trzeba nam jakąś pompę. Tę pompę, nie ma pompy, kurde no. Dobra, uciekam stąd, bo nie chce mi się tu iść. Może pójdę sobie na rojowisko. No to dzisiaj wam mówię naprawdę, to jest mój pierwszy raz, jak gram w Fortnite. Znaczy nie pierwszy raz gram, tylko to jest pierwszy raz mój, jak po prostu normalnie nagrywam na YouTubie, co nie? To jest mój pierwszy raz. Jeszcze nigdy nie nagrywałem na YouTubie. Fajne auto, co nie? Fajne mam, nie? Kurde, OXR ta skrzynia OXR. Biorę to wszystko. Slurpy. O, to tu mogę iść. A co, byliście na evencie? Bo ja nie byłem. Bo poszedłem spać. Ale żałuję, po prostu żałuję. Żałuję, naprawdę żałuję, że mnie nie było. Ale no, żałuję, po prostu żałuję, naprawdę. Naprawdę żałuję, że mnie nie było. Ale no tyle, no tyle. Dzisiaj naprawdę wam mówię, to jest pierwszy raz, jak gram w Fortnite'a. Znaczy nie, ja gram w Fortnite'a, tylko o. Że pokażę wam, jak gram. Dead, o kurde. Ale skills, bro. Trochę tam będę nawijał po angielsku, ok. Ale naprawdę wam mówię. Fajnie naprawdę tak grać w Fortnite'a.
Naprawdę fajnie, po prostu fajnie ta gra z Fortnite'a. Po prostu fajne to jest. Na przykład ja na przykład lubię grać w Fortnite'a na przykład. Nie wiem jak wy. Jak wy lubicie, to fajnie, nie? Bo to fajnie, nie? Nie wiem jak wy, ale fajnie, fajnie. Na przykład lubię dużo grać w Fortnite'a, na przykład nie dużo, nawet mało to lubię grać w Fortnite'a, po prostu lubię, fajnie jest na przykład grać w Fortnite'a i nie wiem, siedzieć, grać, nie? Jak dzisiaj byliście w szkole, co nie? To fajnie. Ja dzisiaj nie byłem, bo chory jestem. <coughs> Naprawdę, o kurde, tutaj ktoś tu jest. O, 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 widzę go, widzę go, widzę go. Chłopaki, naprawdę wam mówię. On jest dead, on jest dead, dead, chłopak. Naprawdę, nie lubię takich ludzi, co na przykład, nie wiem. Czekaj, nie lubię na przykład takich ludzi, co mi powiedzą, ty jesteś taki słaby, ty jesteś taki, taki. Nie, nie, nienawidzę takich ludzi po prostu. Po prostu nienawidzę. Kurde, mega za 400 metrów. Dobra, jadę od razu. Wiecie co, na przykład lubię tak grać w Fortnite'a, nie wiem jak wy. Ale no fajnie, fajnie tak grać po prostu w Fortnite'a. Dla mnie to na przykład jest najlepsze grać w Fortnite'a, co nie? Każdy teraz gra w Fortnite'a, każdy gra, nie? Na przykład też lubię tak grać w Fortnite'a i nie wiem, siedzieć se, nie? Ja lubię tak grać. Jezu, chłopie! Chłopie, no. Dead? Dawaj, no. No, dawaj, no. Jest! Jest, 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 jest. Lubię na przykład tak grać, co nie? Przepraszam, że się ekscytuję, ale to już mój pierwszy raz, jak wziąłem Megazorda, nie? Naprawdę komponacja. Jak lubicie, nie wiem, tego, jak lubicie na przykład tego, jak się mówi, Robloxa, to dajcie lajka. Ja nie, na przykład ja tam trochę coś tam lubię, ale tak, nie gram tego Fortnite'a po prostu, nie? Tak dużo nie gram tego Fortnite'a. Ale mnie ten gość wkurza, ja cię. Chłopaki, naprawdę mówię wam. Chłopie, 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 chłopie. Się zaraz. Dead, go sleep, bro. Miał coś fajnego, o, miał coś fajnego. Chłopaki. Dzisiaj.
Co on miał, co on miał? O! Fajne, fajne, okej. Na przykład dzisiaj, chłopaki, na przykład lubię grać tak w Fortnite'a. Co nie? O, o, i to jest to, to jest to, chłopaki. I ba! Na przykład tak lubię grać tego Fortnite'a. Nie wiem, jak wy, chłopaki. Jest tam ktoś? O, tu jest. O. Chłopie, dead jesteś! Go sleep, bro? Chłop naprawdę jest dead. Chłopaki, naprawdę wam mówię. Coś tu z nimi tu się dzieje, naprawdę. Czekajcie, muszę zobaczyć, co to jest. Aha, okej. Lepsze to jest to, nie? Na przykład to jest lepsze, nie? Nie wiem, jak wy lubicie. Trzeba szukać, nie? Ludzi. Gdzie oni są? Chłop we mnie strzela stamtąd, nie? Ja idę do ciebie, nie? Jest tam? Chłopie, skrada się chłop. Chodź tu. Chodź tu. Ty kurde. Ktoś mi go zabił. Ktoś mi go zabił. Ktoś do mnie strzela. Nie wiem skąd. Gdzie oni są? Chłopiec tam, nie? Chłopaki, weźcie no. Musicie. Chłopiec dead, chłopiec dead całkiem, nie? Strzelasz do innego. Tam, tamten, tamten. Albo do tego idę. Kurde, no to mnie wkurza, naprawdę. Chłopaki, nie mogę się ruszyć. O. No Jezusie! Ten jest dobry, ten jest dobry, ten jest dobry. Dead. Chłopaki, a wiecie, jak się tu leczyć, to proszę powiedzieć, bo ja nie wiem, jak tu się leczyć. O, ostatni, ostatni, nie? Go sleep, bro. Z tego, z tego, z tego. Dead. Muszę tego, tamtego muszę zabić, tamtego muszę zabić. Chłop z medalionem, nie? Tamtego muszę zabić. Jeszcze chłop gdzieś tu se lata, nie? Z takim czymś, chłopie. Chłopie, chodź tu. Chłop jeszcze jeden strzela do niego, nie? Nie wiem skąd nawet. Idę po medalion, nie? Chłopie. Taki słaby jesteś jak twoja stara, nie?
Dead chłop, nie? Naprawdę wam gdzieś mówię. Nie wiem, gdzie jest ten medalion. Nie wiem, gdzie jest ten medalion. Nie wiem, gdzie jest ten kurde medalion. Gdzie on jest? Przy tym aucie? Ta, tu jest. To jest ten medalion. Wszystkich, co nie? Zabiję lepszych. Każdego, nie? To mi się zdaje, no. Dzisiaj to jest mój pierwszy dzień, jak nagrywam. Nie wiem, czy będą codziennie. Na razie jeszcze nie wiem, czy będą codziennie filmy. Ale jak wam się spodobają, to może będą, może będą. Nie wiem. Chłop do mnie strzela. Chłop, nie wiem, gdzie on jest, nie? Chłop do mnie strzela skądś. Dawaj, no. No. Dawaj, no. Spróbuj, no. Spróbuj. Chłop se idzie tam, nie? Pie. Ej, halo. Chłop, nie, ja cię. Jaki słaby, jaki słaby. Wchodzę do niego. Twarda bania. Gdzie on jest? Chłop tu był, nie, gdzieś. Teraz mi uciekł. Dobra, wychodzę, wychodzę, nie? To był, tu był ktoś. Chyba. Dobra, dzisiaj wygrywamy, nie? Dzisiaj wygrywamy. Nie ma, nie? Nie ma zlitu, nie? Po nich dzisiaj, po nich, po prostu po nich. A wy pamiętacie to? Że jak do tego ja będę strzelał, co nie? To dostanę expa. Nie wiem, czy to prawda, no prawda. Prawda, prawda, prawda. Dokładna prawda, nie? Coś tam dostałem expa. Nie wiem ile, naprawdę nie wiem. Bo muszę iść na piechotę? Nie, nie, nie będę chodził na piechotę, mi się nie chce. Jak tu wyjść? Dobra. Okej. Znacie Szamana Fen? Ja go spotkałem na reloadzie, jak jeszcze nie gra, jak jeszcze ten grałem, co nie, reload. To go spotkałem na reloadzie i to tak mówię, kurde, może to jest Szaman Fen. A tu nagle naprawdę Szaman Fen, nie? Zabił mnie i mojego kuzyna, nie? Jak graliśmy.
Fajny jest dla was ten sezon? Dla mnie tak. Dla mnie tak, taki fajny, fajny po prostu. Jakiś chłop tu jest gdzieś, nie? Zostań tak. Zostań tak. Zostań. Chłop mnie nie widzi, nie? A nie, on mnie widzi. Ja dostałem od niego, chłopie, od jakiegoś gościa, nie? Co się myśli, że jest lepszy ode mnie, nie? Chłopie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, dzisiaj na tyle. No to nara, kończymy dzisiaj. To nara!